Szanowni Państwo, za nami kolejny pracowity rok, w którym jako powiat pilski zrealizowaliśmy wiele przedsięwzięć inwestycyjnych na terenie naszych dziewięciu gmin. Rok bogaty także w wiele ciekawych wydarzeń. Pozwólcie, że zanim złożę Wam życzenia noworoczne, w wielkim skrócie przypomnę najważniejsze podejmowane przez nas działania oraz wydarzenia, w których tak licznie Państwo uczestniczyliście. Zacznijmy od najważniejszej rzeczy, jaką jest nasze zdrowie. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku kontynuowaliśmy modernizację Szpitala Specjalistycznego w Pile, nie zapominając również o naszym szpitalu w Wyrzysku. Szpital w Pile to szpital, który przez dziesięciolecia był niedoinwestowany. To wreszcie szpital, który dzięki naszym działaniom w ciągu ostatnich kilkudziesięciu miesięcy wzbogacił się o nowy oddział nefrologii, o nową stację dializ, wreszcie wyremontowany S O R, pracownię elektrofizjologii, a ostatnio w związku z współpracą z marszałkiem województwa wielkopolskiego nowy oddział chemioterapii. My jako powiat pilski jesteśmy przede wszystkim odpowiedzialni za infrastrukturę, za sprzęt w takim szpitalu. Chciałbym wreszcie dodać to, że w ostatnim czasie udało nam się pozyskać kilkuosobowy zespół świetnych neurochirurgów. Dzięki temu skróciliśmy znacząco kolejki, pokazaliśmy nowe metody leczenia, wreszcie pokazaliśmy poziom, jaki powinien przyświecać opiece nad pacjentem. Również wyposażyliśmy ten oddział w nowy sprzęt do neuronawigacji i mikroskop operacyjny, dzięki którym będą możliwe bardzo skomplikowane, dotychczas niewykonywane w naszym szpitalu operacje. Wreszcie w szpitalu powiatowym w Wyrzysku uruchomiliśmy cykl tak zwanej rehabilitacji poudarowej, gdzie osoby, które doznały niestety udaru, mogą już poza pakietem świadczeń, które oferuje N F Z, na nasz koszt taką rehabilitację dalej odbywać. Wreszcie, pamiętając o naszych najmłodszych, stworzyliśmy nowy gabinet stomatologiczny. W zespole szkół teatralnej powstał gabinet, który swoim wyposażeniem dorównuje najlepszym tego typu gabinetom w kraju. Chciałbym wreszcie dodać, że na jednym z naszych obiektów, mianowicie odbudowanym stadionie powiatowym przy ulicy Okrzei w Pile, uruchomiliśmy punkt szczepień powszechnych, tak zwany punkt drive-thru. Jako jedyni na terenie naszego powiatu stworzyliśmy takie dwa punkty. Drugi w naszym szpitalu specjalistycznym w Pile. Skorzystało do tej pory z niego kilkadziesiąt tysięcy mieszkańców, dzięki czemu nasz poziom bezpieczeństwa w walce z kowidem z pewnością znacząco wzrósł. Pamiętamy również o innym elemencie, który wpływa na nasze zdrowie, mianowicie o kulturze fizycznej.
Rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy to rok, w którym oddaliśmy do użytkowania halę sportową przy ulicy Pola. Ta powiatowa hala, mimo swojego krótkiego stażu, już gościła, można powiedzieć, gwiazdy sportu. Na co dzień z tej hali, co prawda, korzystają uczniowie naszych szkół średnich, natomiast w ciągu ostatnich dosłownie kilkunastu tygodni gościła ona zarówno reprezentantów Polski w siatkówce, jak i ostatnio nawet mistrzów olimpijskich, mianowicie zawodników, którzy w Francji, którzy występowali w zespole siatkarskim Jastrzębskiego Węgla. Wreszcie na sport to między innymi powołanie M K P Powiat Pilski, klubu piłkarskiego, który na naszym stadionie B już rozgrywa swoje mecze ligowe. Ostatnie nasze dzieło to kobiecy klub piłkarski, również Powiat Pilski. Ten klub rozpocznie swoje zmagania w przyszłym roku. Mam nadzieję, że dostarczy to Wam wiele, wiele rozrywek i niezapomnianych wrażeń. Kolejnym elementem, na który zwróciliśmy uwagę, to przede wszystkim nasze szkoły średnie. W ostatnim czasie powstało wiele pracowni dydaktycznych. Nowoczesne pracownie pozwolą zwiększać poziom, poziom nauczania w naszych szkołach dzięki funduszom unijnym, które, tak można powiedzieć, sprawnie pozyskujemy. Również zafundowaliśmy dodatkowe szkolenia dla naszych nauczycieli, ale przede wszystkim zaczęliśmy budowę Centrum Innowacji Technologicznych w Pile. Na kilku tysiącach metrów kwadratowych powstaje nowoczesny budynek, który to będzie w swoich zasobach posiadał dwadzieścia sześć pracowni technicznych. Swoim kunsztem, swoim, można powiedzieć, poziomem i organizacją techniczną będzie to jednostka, która należy do najlepszych tego typu jednostek w naszym kraju. Pamiętamy również o historii. Należy przypomnieć, że stolica powiatu pilskiego, miasto Piła, podczas drugiej wojny światowej została zniszczona w przeszło siedemdziesięciu procentach, a Śródmieście przeszło dziewięćdziesięciu procent. Dlatego postanowiliśmy odbudować między innymi nie tylko stadion powiatowy w Pile, który liczy blisko sto lat, ale również kultowe kino Iskra. Dzisiaj jest to piękny budynek, który za chwilę rozpocznie szeroką, można powiedzieć, ławą swoją działalność na rzecz naszych mieszkańców. Kino Iskra to miejsce, które będzie jednoczyć nie tylko różne pokolenia, ale przede wszystkim będzie doskonałym miejscem dla rozwijania warsztatów artystycznych wśród naszych młodych mieszkańców. Wspomniany przeze mnie stadion powiatowy przy ulicy Okrzei w Pile to w minionym roku miejsce, w którym było organizowane wiele wydarzeń. Były to zarówno koncerty, były to zarówno okolicznościowe imprezy, chociażby Dzień Wojska Polskiego, wreszcie imprezy natury bardziej kulturalnej, lokalnej, folklorystycznej.
To wreszcie miejsce, gdzie w ostatnich dniach powstało lodowisko. Lodowisko, które jest otwarte dla Was, czynne praktycznie przez większość dnia. Lodowisko, z którego, tak jak wspomniałem, możecie korzystać w sposób bezpłatny. Rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy to wreszcie rok, w którym wielu moich współpracowników musiało zmierzyć się z walką ze skutkami pandemii. Chciałem z tego miejsca bardzo podziękować, że jako urząd nigdy się nie zamknęliśmy na Państwa potrzeby, byliśmy czynni każdego dnia. Chciałbym szczególne podziękowania wyrazić chociażby dla moich współpracowników z domów pomocy społecznej, których mamy pięć, którzy praktycznie każdego dnia walczyli ze skutkami pandemii, troszcząc się o osoby, które najbardziej tego potrzebują. Podobnie jak i cały personel naszych szpitali. Życzę, aby nowy rok był dla Państwa szczęśliwy, pełen spełnionych marzeń i do zobaczenia na kolejnych ciekawych wydarzeniach, na które już teraz Państwa zapraszam. Do siego roku!